Niech w pamięci naszej zostanie widok polskiego żołnierza na tej granicy. Sapiącego spoza maski, okrytego dodatkowo ciemnymi okularami i naciśniętym na czoło kewlarowym hełmem, jakby się wstydził swojej twarzy. Tego żołnierza, który ma do beryla podpięty magazynek z ostrą amunicją. Jest przezroczyste, więc widać. Nie, ja rozumiem, polski żołnierz powinien bronić polskiej granicy z bronią w ręku. To jasne. Nie przeczę. Ale w tym miejscu, w tym kontekście, w tej sprawie bardziej przydałaby się pielęgniarka, lekarz i może straż miejska, ale na pewno nie żołnierz z bronią. Ale to też była część pewnej manifestacji. Tym też coś chcieliście Polakom pokazać. Że jesteście zwarci, silni, gotowi i przed niczym się nie zawahacie. Może także stąd biorą się te wpisy w internecie, które po prostu jeżą włos na głowie, ale są. Panie i panowie oficerowie, to mam do was jeszcze jedno pytanie. Te słowa was oburzyły. Ale kiedy pewien pomocnik aptekarza kazał wam sobie walić w dach, kiedy kazał wam sobie ministrować, nosić za sobą parasol, kiedy wam się bezczelnie włamał, wyłamując zamki do pewnej natowskiej instytucji w Polsce, to jak się wtedy czuliście? Nie machał wami wtedy jak szmatą? Jeżeli tego nie pamiętacie, to macie albo krótką pamięć, albo jesteście groteskowi. Teraz narzekając na to, że ktoś zobaczył wasze nieprzyzwoite zachowanie. Żołnierz na granicy, a jesteście żołnierzami, jest kimś, na kogo liczą słabsi. Ci ludzie, którzy tam są, są słabsi. Nieważne, że to są mężczyźni, są słabsi. I proszę was o pomoc. Żołnierz, szlachetny przedstawiciel polskiej armii, za którego płaci polski podatnik, ma w takiej sytuacji podać mu wodę, podać mu kanapkę, zapewnić dach nad głową i zapytać lekarza, czy ci ludzie potrzebują pomocy. Tak się ma zachować polski żołnierz, a nie posapywać nad tym kimś i włączać wysokie obroty w silniku swojej ciężarówki, żeby zagłuszyć potencjalną komunikację tych, którzy chcą tym ludziom nieść pomoc. Nie dziwcie się, szanowni państwo, że niektórym puszczają nerwy i zachowajcie pamięć o zachowaniach innych ludzi, które wam nie przeszkadzały. Wtedy jakoś nie było mowy o tym, że ktoś was traktuje jak szmatę albo nie okazuje wam szacunku. Warto byłoby do tego sięgnąć pamięcią.